Assistance samochodowy to gwarancja pomocy w przypadku problemów z autem. Stefan i Halina Kwiatkowscy zakupili pakiet usług assistance samochodowego wraz z polisą AC. Posiadając usługę assistance samochodowego, w razie jakichkolwiek problemów z autem klient może skorzystać z fachowej pomocy specjalistów Europ Assistance Polska. Wystarczy jeden telefon, by na miejscu zdarzenia pojawiła się profesjonalna pomoc drogowa, która usprawni auto lub, jeżeli nie będzie to możliwe, odholuje auto do stacji napraw. Jeżeli auta nie uda się naprawić tego samego dnia, klient może również otrzymać auto zastępcze w ramach przysługującego mu zakresu świadczeń opisanego w ogólnych warunkach ubezpieczenia. Pomoc jest udzielana szybko, a klient nie ponosi żadnych kosztów związanych z udzieleniem pomocy. Czasem jednak należy pokryć koszty użytych materiałów. Wszystkie dodatkowe opłaty zawarte są w ogólnych warunkach ubezpieczenia. Klient powinien pamiętać, aby przed zakupem usług assistance samochodowego lub skorzystaniem z nich przeczytać ogólne warunki ubezpieczenia. Szczególnie dokładnie należy zapoznać się z definicjami poszczególnych zdarzeń i świadczeń oraz ograniczeniami ochrony. Pozwoli to klientowi wybrać najbardziej korzystny produkt dostosowany do jego potrzeb. Assistance samochodowy może obejmować również dokonanie drobnych napraw auta na miejscu zdarzenia, pomoc w przypadku zatrzaśnięcia czy zgubienia kluczyków, dostarczenie paliwa w przypadku jego braku lub holowanie w przypadku zatankowania niewłaściwego paliwa, doładowanie akumulatora, nocleg lub transport dla kierowcy i pasażerów w przypadku braku możliwości kontynuacji podróży, dostęp do licznych infolinii dotyczących tras dojazdu, sytuacji na drogach czy też informacji o usługodawcach współpracujących z Europ Assistance Polska oraz szereg innych usług. Kto oferuje usługi assistance samochodowego? Towarzystwa ubezpieczeniowe wraz z polisą OC lub AC. Producenci samochodów wraz z gwarancją na auto. Banki do swoich produktów, np. Kart kredytowych, kont bankowych, kredytów. Firmy leasingowe wybranym klientom, a także inne firmy i instytucje finansowe oraz ubezpieczeniowe. Assistance samochodowy to gwarancja pomocy w każdej sytuacji.